U mnie na Zeta było. To pewnie błąd. Lecimy na górę?
Ta.
To tak, jako Aatrox trzeba być... Czekaj. No kurwa, to jest lepsze. Start.
Tylko pas giganta biorę. Potem coś się ogarnie. Co jest?
Plus.
Aha, WQE, a ja wcisnąłem QW123.
A ja sobie już zrobię taką jako start. Tu lecimy.
Od razu do niego?
Mhm. To znaczy, my nie lecimy tu. Tu nie ma co. My lecimy tu.
Tutaj?
Tu. Tam gdzie ja idę.
No tu ja też idę. Do góry, nie? O, super! Powiedziałeś na górę.
Powiedziałem tu do mnie.
Powiedziałeś na górę, a ja poszedłem na górę. Idę z dziadem jakimś za sobą, za Kali.
Ostry biorę artefakt.
O, nie tylko sam idę, idę ze wszystkimi.
KS.
<laughs>
Zaraz mu napiszę, nie? Może mi się uda sksuć.
O, widzę, że ktoś tego robi już. Ha, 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 ha.
Co? Naprawdę?
Jeszcze jeden strzał i będzie miodzio. O, zniknął.
Tak się ucieka jak profesjonalista. Zasłoń mnie. Tarcza.
Była tarcza, ale i tak zginąłeś.
Nie, to wina Eza. On nie umie grać. Widzisz?
No widzę właśnie, co to w ogóle było.
On na tą mapę go robi AP.
Co za debil, mamy już apeków.
Ale nie, na Dominiona robi go AP. Chodzi o mapę. To jest postać dobra pod AP, nie? Jaką umie zrobić.
Wiem, że dobra pod AP, ale tutaj?
O kuku!
<laughs>
On nie był tym gnojkiem takim, nie?
Mhm.
On był czy nie był?
Nie wiem.
Sebastian Herbata. <laughs> Ja wezmę sobie to moje. Bierz, ja się nim może zajmę.
Dobra.
Bierz, ja cię osłaniam.
Nie idę tam. A, znaczy powinienem iść.
Nie, nie idź.
A zginie.
Zginiesz. Ty też. Oczywiście tobie ja pomogę, nie? Ale nie ma po co.
Dobra, ładnie.
Ulta mam, jakby co.
Ale wiesz, ale już nie mamy nic.
Ja to biorę. No dobra, ty to bierzesz.
Osłaniamy, nie?
Mhm.
Dobra. Dobra, ładnie.
Tam coś biega. Wrogiego.
Już, Blitzcrank chyba. Blitzcrank ze zgrabną łapą.
No nie z tej strony. Z tej, tu poszedł, tu.
Nie? O, sorry.
Tu poszedł Blitz. A nie, to ten. Ślepy Monk.
<laughs> Taka koszulka byłaby fajna. Ej, helpaj.
Nie mogę, bo tu teraz ja muszę helpnąć sobie.
No dobra, padłem. A. I też akt zgonu. Ale ci to chamsko zrobiło, nie?
No, bym go zabił.
Napisz report S no help. Mógł ci ultnąć, by ci pomógł.
<laughs> Tam. Jest debilem.
Mhm.
A po co pomagać? Idę tu po punkt.
Plus. Ja idę po kile. Bo ja nadrabiam killami, nie?
Mhm.
To jest dobra taktyka, bo ty zbierasz punkty, a ja łapię kile.
Mhm. Pomóc ci trochę, jak skończę punkt?
Ja go zaraz łapię. Kilka sekund.
A, jeden strzał wystarczy. Od góry idę. A, nie, po co pomagać Vi? Ja nie wierzę. Trochę mam słabo.
Lecę. Ultniesz czy coś, czy nie ma szans?
Nie mam.
Sksuł mi tripla! Lecę. Fuck, sorry, nie zdążyłem.
Trudno.
Ale gdyby mi nie sksuł tripla, to bym ci uratował dupę.
Będziesz miał HP. O, S, profesjonalnie. A, już się pod AD robi. Idę tu.
I tak jest noobem, bo nie wie co kupywać.
No widzę właśnie super zakupił.
Infinity Edge na początek głupia turbo.
O!
A ja tu robię swoje bulidy jak co, nie?
Trochę słabo.
Więc ja będę miał takie całkiem inne itemki od dupy.
Trochę bieda, bo tutaj widzę, że bieda totalna.
A kalkę. Dobra, dojebię ją. Nie bij już jej, no właśnie, dlaczego?
A.
No bo sobie podpaliłem. Za to ja tego biorę.
Dobra.
Kogo może?
Bierz go. Dobra. Biorę punkt.
Ładnie, ja to wezmę. Ja wezmę.
No dobra, to bierz.
O tym mi ubezpieczaj tyły.
Stać przy tobie? Coś tu idzie? Nie, to S. <laughs> I co po heala może. O! O, patrz! Free kill!
Złapiesz go.
Nie, no nie złapię go.
Bo zjebałeś skillshota. Czekaj. Fuck. No zginąłem tylko dlatego, bo S stał obok.
Nie mam many. Dobra, biorę punkt. Nie znajdę tego, co był free killem tutaj zaraz obok mnie.
Nie ma szans. Na tej mapie się fajnie chowanego gra.
<laughs> To prawda.
Nie grałeś?
Ja najlepiej tu wszystkich gonię.
A już grałeś chowanego tu.
Nie. Szalony Braum.
Kiedyś chyba wziąłeś.
Nie mam many. <laughs>
Dobrze, psułeś, bardzo dobrze.
Nie wierzę!
Oni nie zasługują na chwilę.
Ja jestem tankiem, a zgarniam kille. To trochę tak nieładnie.
Oni nie zasługują.
Uwaga, bo coś ta kalka próbuje. Mało HP. Koniec serii. Ja serię złapałem Braumem. <laughs> Nie wierzę. Złapałem serię Braumem. 0 damage'a. 90D, AD.
Waj jest nubem i Nasus jeszcze większym.
Tak, to się zgodzę. Biorę punkt.
Waj zobaczyła, że leci free kill, nie?
No, to bo pobiegło od razu.
Przestała bić Xeratha.
No.
Rzuciła się na niego. I przez to zginąłem ja i chyba Nasus. No.
No, dobrze, ty masz pierwsze miejsce. Tylko tobie mogę go oddać.
Ja sobie idę wziąć punkt.
<laughs> Czas ksuć mu go.
Ja myślałem, że on się domyśli, że ja ściemniam z tą premką.
No ja nie wiem.
Też pewnie tak sądziłeś, nie? Pomagam.
Mhm. Ginę.
Dzięki mnie kurwa dubla zgarnął. Nie pomogę mu, czekaj. Już umiera, czy jeszcze nie?
Ginę. I umiera za chwilę. Ale ja! Fuck, mogę kurzyć. I teraz, dobrze, idealnie, bardzo dobrze zrobione.
Wychwycony moment.
<laughs> Za to, że mi nie pomógł, a mógł. Many miał. Chyba, nie pamiętam. <laughs>
Wyobraźmy sobie, że miał.
Dobra. Dobra, lodowy młot teraz sobie złożę.
Tam Jax jest w krzakach, tam tu. Bo oni mi go zabrać chcą.
Jax z wyskoku. I leci Jax.
Nie ma.
Dobrze.
Mi i zabrać?
Dobrze. Prawidłowo.
Już wiem, dlaczego on taki dobry do ksucia, bo o, epicko wygląda taki duży, nie?
Nie, gadaj, że nie sięgłem tym. No ja pierdzielę. Ja ten ult słaby jest. You mom help.
Wygońcie za killem, ja sobie wezmę. O kurwa, deda. Zgon. Po co leczyć tego najlepszego? Dajmy mu zginąć. Tak wyglądała przed chwilą taktyka naszej drużyny.
Czemu jako tank ja go gonię?
Bo jesteś pedałem.
<laughs> Jako tank.
Wszystko się wyjaśniło, spotykasz się ze śledziem.
Ej, need help, bo zginę.
Wziąłem heala i nic mi nie dało. Ale ci teraz nie mogę pomóc,
<laughs> Czujesz ten klimat? To było tak do wygrania. Umonka.
Zjebałeś się, co?
Tak, nie, nie. Tak do wygrania było to Umonka, że to jest w ogóle poezja.
Nie, bo mówisz się, że coś tu tak śmierdzi, coś takiego.
Nie, powiedziałem, czujesz to, <laughs> a nie coś tak śmierdzi.
No, o właśnie.
Need help, need help, goni mnie ten.
A zobacz mnie. O, mnie widzieli.
<laughs> Ja pierdzielę, to było bieda.
A ta głupia curwa wszystkich do mnie przyprowadziła.
O, Jaxu coś się czai na środku. Uwaga stąd, bo tu był zabrany przed chwilą. Idź tam? Nie, po co?
Też pójdę.
Ja pójdę na dół. No, nie zdążę do Jaxa. Idę na górę, po free killa.
Nie ty jeden, Cloud.
<laughs>
Tak grają profesjonalne brązy. A tak ksują profesjonalne brązy.
Stun!
Widziałeś KS profesjonalnego brąza?
Nie widziałem właśnie.
To żałuj.
Idę już do ciebie. O.
Kurwa. Nie, a, nie mam hydy, zapomniałem o tym, że jej nie złożyłem.
Braum, zgarniam fragi!
Ale nie róbcie jeszcze Xeratha, bo mnie nie ma.
Ja nic nie robię, ja robię punkty. Crazy Braum i tyle. Ja w ogóle tu nie powinienem żadnych fragów zbierać. Jesteś? No to trudno. Już nie zdążymy.
Tylko że ja powinienem go wziąć. Bo jeden mam damage'a. To ty go spróbuj zabrać.
Dobrze, jest.
A może nam się uda?
<laughs>
Bo przeciwnicy ani razu jeszcze go nie wzięli, nie?
No nie, ty, fajnie by było.
Ale to chyba też muszą być winy, czy nie?
Nie wiem.
Bo nie czytałem tego do końca.
Chłe, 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 chłe. Chyba ginie ktoś tu.
Mhm. To kurwa. Pana spróbuje mi zabrać. To jest ten pierwszy.
Nie ma.
Bo my wygrywamy, nie?
Mhm. Co za łeb? Flesznął się tylko po to, żeby HP zgarnąć. Co za łeb.
To. A jak skillnął się, czy? Flash, flash.
Nie ma ten, many, przez to bym bronił tu.
Ja biorę punkt.
O, ginę.
Ale to fajny patent, bo jeden punkt to są te trzy. Ale dosyć długie są jednak te rozrywki, oni kłamali.
Może ich pociśnie. Nie, zginie. Bieda.
Czemu ult mi nie załapał? A ten Nasus taki noob, nie?
No, tak patrzę, że to w sumie nic. Nie to się nastakować. Znaczy nastakuje, to on się nie nastakuje, nie? Ale na graczach to się on nie nastakuje, więc uważam, że to jest słaba postać na ten tryb.
Mhm. No beznadziejna, nie słabo.
Tak samo Veigar.
Mhm. To znaczy Veigar to jeszcze, bo on ma AP sam siebie też, nie? Później.
No tak, no wiadomo, jeszcze trochę damage'a pod zapema. Słabo. Już mielibyśmy ikonkę.
Co, wzięli go?
No przecież wzięli. A nie, czekaj. Ikonka jest wtedy, kiedy nie wezmą go. Mogą pokonać, ale nie wezmą, tak?
Kiedy nie pokonałem Xeratha. Ej, mnie dam pokonać Xeratha. Ja go muszę wziąć. A kalkę bicie. Albo bicie go, a ja to zrobię tak. Dobra. Jest dobrze.
Może być. <laughs>
<laughs> Chodzi ktoś.
Co ty zrobiłeś?
No on tak idzie, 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 no to kliknąłem na niego i z miecza i biegnę dalej. Nawet nie było widać autoataku, nie?
<laughs> Dokładnie, ja patrzę, nagle leży.
<laughs> Ale to było niezłe.
<laughs>
Ale to tak chamskie, idzie, idzie, pum.
Jep. <laughs> Może ikonkę dostaniemy.
Jak wygląda duży Nasus? Może. Chujowo. Nie ma takich szczegółów. Duża Fiora była najlepsza.
No.
O, jesteś trzeci. Muszę ci oddać punkt.
O, kto...
Muszę ci oddać jeden punkt do wzięcia, bo to jest źle.
Ale kto ma właśnie drugi?
Bye.
I za tobą, plecki masz. Już tego nie wezmę, trudno. Waj już tam idzie do ciebie. Mogę wziąć ten punkt.
Gówno! Nie wziąłbym go, bo ona by mnie uderzyła.
A w dupie, ja biorę punkt.
Myśl. No to by się przydał.
No bo ja nie chcę być...
Bo ty dostaniesz 3, to będziesz drugi.
Nie no.
2 punkty weźmiesz.
No i o to chodzi.
No.
Ja już idę po kolejny punkt. <laughs> Ja muszę być drugi. Kit z nimi.
Jebać teamfighty, muszę być.
Dokładnie, ja muszę być drugi.
Jebać bastion. Jak w tej piosence Gimpera.
Fuck, mogłem jej nie obronić.
Poznaj niczym kutas ciasto.
By straciła punkty.
Jebać bastion. A co, za śmierć tracisz punkty?
Nie, ale... <laughs> Fajnie by było, jakby straciła. Mam tylko jedną przewagę punktu. Ona już też idzie po trylion jakichś tych dziadostw. On dalej zniesiony.
Nasus nie może zginąć, on powinien się wycofać.
Nasus nie chodzi sam, jak ma mało HP. Co za debil. Dla mnie punkt.
Dobra. O, ktoś tu idzie. Cześć, Akali. Uwaga, Z.
A coś ma damage'a?
Nie wiem, bij go, ja ci pomogę. Teraz mamy problem.
Ginę.
Ja też. I Nasus,
O, Nasus nagle się wycofał. Nasus ginie. Powinien w krzaki iść, a nie, jaki debil.
Powinien dać slowa, a nie.
Heal! Dał slowa, ale nie tam, gdzie trzeba.
Ty! Ale widziałeś, co teraz zrobił? Zamiast się tak ruszać, żeby Blitzcrank go nie grabnął, albo ten nie trafił.
Ta. Po co?
Ja sobie teraz będę skina, jak dostanę te 40 tego, nie?
No.
To sobie skina kupuję. Od razu.
Zostało mi tylko chyba kryształowy kostur Rylaj, <laughs> ale tego nie kupię.
A to nie kupuj z polecanych. Plemienka czy coś tutaj jest, czy nie?
<laughs> Nie, tego nie ma w polecanych, tak samo jak nie ma lodowego młotu w polecanych, nie? Ja po prostu kupuję pod tanka i tyle. I trochę z polecanych.
Wszystko potem.
O! Hej!
Come, come, my lady, come, come, my lady.
Jeszcze jeden cios.
Jak to było? I need dollar, dollar.
Dobra. Złapałem go.
Nie!
Nie!
Aaaa!
Tak, sksułeś! Tak, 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 dobrze!
Ej, nie, ale Z go ma.
Trudno. A nie, to bieda.
Nie, Z go wziął. Ale mi pokazał, że go wziąłem.
Może zginąłeś, nie wiem. Ja nie mamy ikonki.
Kurwa. No, no zginąłem.
Bieda. A już 170 HP.
Ale ładnie nam poszło, przyznaj.
No.
Jednak mi się przyda coś takiego, co jest dobre do ksucia tego gówna.
On ginie już.
Aatrox nie jest najlepszy.
No.
Nie miałem ulta, tak to bym sksuł. Ale Aatrox jak nie jest nafidowany, to...
A S w ogóle gra?
Nie. To wtedy mam większe szanse, jak nie gra.
<laughs> Jakby Nasus nie grał, to więcej szans.
No to prawda.
Nie, na sam go nie zjadę.
To by była od razu wygrana.
Nie ma szans. Może jakby nie miał tego, to tak.
Ja lecę ci pomóc. Czekaj, czekaj, czekaj. Stary.
Jakby ten, on nie miał wzniesienia, to bym go pojechał.
I Nasus napisał, gdzie jest mój pierdolony team?
<laughs>
No zobacz sobie. No, wcale to 12 to nie jest jego wiek. Nie, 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 nie.
No, w ogóle.
W ogóle.
Idę do ciebie.
<laughs> Żadny nie uwierzy. Żadny.
Dobrze. No fakt, że on mi go sksuł. <laughs> Bo ja nie mam damage'a.
Fakt, że mu tripla nie oddam, bo jestem chamski.
Stój, nigdzie nie idziesz.
Wszystko moje, kurwy kutasy.
O! <laughs> Gdzie jest mój team? No właśnie. O, no nie!
Ej pa, jestem najlepszy i na mnie spada najwięcej.
<laughs>